Dziś odsłaniamy tablicę pamięci Romana Wilhelmiego, wielkiego aktora, poznaniaka z Wildy.
Chyba nie zadział. Dzień dobry, serdecznie witam wszystkich Państwa na uroczystości odsłonięcia tablicy poświęconej wybitnemu aktorowi Romanowi Wilhelmiemu. Szczególnie serdecznie witam pana Adama Wilhelmiego, brata pana Romana Wilhelmiego i wszystkich zebranych gości. Wszyscy dobrze wiemy, że pan Roman Wilhelmi pochodził z Poznania, ale mało kto z nas wie, że on, może będę mówiła własnym głosem, mało z nas wie z Państwa, że Roman Wilhelmi urodził się tutaj na Wildzie. Urodził się na ulicy Strumykowej 11. Pierwsze kilka lat tutaj spędził. Nie wszyscy. Strumykowa ulica to jest obecna ulica Sikorskiego, czyli ta, na której jesteśmy. I on się tutaj urodził pod numerem 11. I tutaj na Wildzie, w kościele Zmartwychwstania Pańskiego został ochrzczony. Także jest to pretekst do tego, żeby właśnie w tym miejscu odsłonić pamiątkową tablicę. I radni Rady Osiedla Wilda ufundowali tablicę, którą dzisiaj odsłonimy. A teraz poproszę o zabranie głosu przewodniczącego Rady Osiedla Wilda, pana Adama Babicza.
Dziękuję bardzo. Witam również bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję Komisji Oświaty za przygotowanie i całą oprawę. Padły pytania, skąd w ogóle ten pomysł, skąd wiedzieliśmy, że tutaj się urodził. No więc powiem, że to zupełnie przypadek, ponieważ obecny proboszcz parafii Zmartwychwstania Pańskiego poszukiwał zupełnie inną osobę i przypadkowo natknął się na datę chrztu Romana Wilhelmiego. Tam oczywiście był wpisany adres, a później przekazując tą informację, Rada Osiedla kontynuuje powieszenie tablic znanych ludzi. Przypomnę, że pierwszą tablicę powiesiliśmy 30 kwietnia 2009 roku Barbary Lerczak, która urodziła się na ulicy Wierzbięcice 41A. Następną tablicę, którą będziemy otwierać, to będzie za tydzień, 10 grudnia o godzinie 13 Jerzego Kurczewskiego. Ale póki co jesteśmy na tej ulicy, cieszymy się bardzo. I bardzo dziękuję za licznie przybycie i dalej poproszę o kontynuowanie pana Grząślewicza. Bardzo proszę.
Witam Państwa, nie wiem, czy będę potrafił mówić przez to urządzenie, ale spróbuję. 5 lat temu odsłoniliśmy na ulicy Masztalarskiej, na frontonie teatru Scena na Piętrze, tablicę pamiątkową, tablicę epitafium Romana Wilhelmiego, wybitnego aktora i obywatela miasta Poznania. My, to znaczy Fundacja Sceny na Piętrze, Tespis oraz Loża Przyjaciół Sceny. Sporo twarzy, które tutaj widzę, widziałem i na poprzednich uroczystościach, także serdecznie pozdrawiam. Innych z Państwa serdecznie zapraszam na kolejny fakt, jako że w 21. rocznicę śmierci Romana Wilhelmiego, 3 listopada tego roku, odsłoniliśmy obelisk, dzieło Romana Kosmali, bardzo uroczyście i w asyście druhów oraz przyjaciół i rodziny, czyli głównie Adama Wilhelmiego i jego rodziny. Ta rodzina związana z Poznaniem, a Roman Wilhelmi ze Sceną na Piętrze w sposób oczywisty i wyjątkowy. W Scenie na Piętrze ten wspaniały aktor, ten obywatel z korzeniami poznańskimi miał trzy bardzo ważne, bardzo istotne premiery. Pierwszą z nich w reżyserii Kazimierza Kutza z udziałem Grażyny Barszczewskiej. Był to wielki hit na całą Polskę i premiera polska Dwoje na huśtawce. Kolejne przedstawienie w reżyserii Krzysztofa Zalewskiego z udziałem Romana Wilhelmiego oczywiście i Damiana Damięckiego to wspaniała sztuka Sławomira Mrożka Emigranci. I wreszcie 24 kwietnia 1991 roku. Wiedziałem, że będę miał akompaniament w tym momencie, ale nie wiedziałem, że tak trafią doskonale. Otóż 24 kwietnia w 1991 roku, a więc w roku śmierci swojej, Roman Wilhelmi miał premierę w reżyserii Zdzisława Wardejna, też poznaniaka, aktora i reżysera. Był to monodram zatytułowany Sammi według Kennetha Hughesa. Tak więc były to co najmniej trzy ważne okoliczności, dla których postanowiliśmy przypomnieć poznaniakom poznaniaka, przywrócić Poznaniowi człowieka, o którym przez lata całe, poza rodziną i najbliższymi przyjaciółmi, myślano, że jest typowym warszawiakiem. Rzeczywiście tam jest jego grób, ale tu jest z nim jego i nasze serce. Jesteśmy mu to winni za wszystkie wielkie, niezapomniane kreacje, zarówno teatralne, filmowe, jak i telewizyjne.
Mnie ogromnie cieszy dzisiejsze spotkanie, bo to dowód, że raz posiane ziarno przynosi kolejne plony. Panie i panowie, ogromne brawa dla wspaniałych społeczników i dla Rady Osiedla Wilda. Pijemy! A ja dziękuję Państwu za uwagę.
Tablica dziś, którą odsłonimy, będzie poświęcona aktorowi, a więc nie może zabraknąć dzisiaj części artystycznej. I dwie panie, pani Stanisława Łowińska i pani Ewa Gajowiecka, które na co dzień pracują z dziećmi, z młodzieżą w Młodzieżowym Domu Kultury nr 1 na Drodze Dębińskiej, wybrały młodzież do przedstawienia dzisiejszej części artystycznej. Są to Ania Witkowska, uczennica drugiego liceum ogólnokształcącego, Dorian Marciniak, uczeń Gimnazjum nr 7 w Poznaniu i Ola Adler, uczennica Poznańskiej Szkoły Chóralnej imieniem Jerzego Kurczewskiego. Ola jest tam z tyłu, dlatego że Ola uświetni nasz występ muzyką i chciała być tłem. Tak, zapraszam młodych wykonawców.
Prosimy o muzykę.
Właśnie wyszedł przed chwilą. Jeszcze jego papieros pokój dymem napełnia. Jeszcze cienie od gestów. Jeszcze ten dym nad świecą. Z głośnika płynie Bach, chmurami pełnia. Teraz chodzę i chodzę i przypominam sobie jego słowa. Jak las boratyński szumi w mej głowie ta rozmowa. Mówił o roli, że chciałby, powiada, widownię stroić, jak skrzypce się stroi nasz narodowy instrument. Czy czasem śni mu się tak? Na scenie jest parę świec i więcej nic, lecz w blasku tych małych świec jakaś serdeczna sprawa, jakaś sztuka pod tytułem na przykład Warszawa. I słowa w sztuce poczynają biec, jak chmury złote, które wiatr wiosenny goni, aż zachwycona widownia powstaje z miejsc, aż pochodniami są płomyczki świec. I jedno jest, aktor i oni. Czy napiszesz mi taką rolę? Spróbuję. Odejdź z nadzieją. Sztuka jest wieczną wiosną. Sztuka jest ciepłym wiatrem, od którego śniegi topnieją.
Nigdy nie byłem aktorem łatwym. Mam w sobie coś kontrowersyjnego, coś niegładkiego. Wybierałem drogę trudniejszą. Albo grać to, co mnie interesuje, albo wcale. W tym zawodzie najbardziej cenię precyzję. Aktorstwo jest dla mnie matematyką na 7 czy 8 dużych ról. W filmie 5 to mężczyźni z kompleksami. Przypomnę Ćmę, Wojnę Światów. A nawet jeśli pomyślimy o postaciach Słodkich Brutali, to oni też mieli kompleksy.
Poza tym to szalenie nieinteresujące grać anioły. Ciekawsze są postacie, takie jak Dyzma. Można przecież zapytać, dlaczego ci ludzie są tacy, a nie inni. Przecież coś nimi powoduje.
Myślę, że zostaliśmy wprowadzeni w taki nastrój melancholijny. I teraz poproszę pana Adama Wilhelmiego i pana Adama Babicza o uroczyste odsłonięcie tablicy.
Ja również poproszę panią Halinę Górecką do naszego grona.
Tablica została odsłonięta. Myślę, że już zaraz wkomponowała się w nasz pejzaż Wildy, tą przepiękną kamienicę. Codziennie będą się przy niej zatrzymywać tysiące mieszkańców.